Cześć! Podany jest wzór funkcji kwadratowej oraz współrzędne wierzchołka. Zapiszmy te współrzędne. Minus jeden, zero. Na podstawie tego punktu chcielibyśmy obliczyć współczynniki a oraz c. Na współczynnik a mam pewien pomysł, bo przecież jeśli znamy x wierzchołka, a x wierzchołka liczymy ze wzoru minus b podzielić przez dwa a, to wstawiając do tego wzoru bardzo szybko wyznaczymy a. X wierzchołka to jest minus jeden, może niżej troszeczkę. Minus jeden to się równa minus b. B jest równe minus sześć, a zatem otrzymamy plus sześć podzielić przez dwa razy a. I teraz pomnóżmy to równanie obustronnie przez, przepraszam, obustronnie przez dwa a. Wtedy po lewej stronie otrzymamy minus dwa a, po prawej stronie sześć. Podzielmy następnie równanie przez minus dwa. Wtedy po lewej stronie otrzymamy a, natomiast po prawej stronie minus trzy. No i gotowe. Mamy wyliczone a. Mm, więc już możemy sobie zapisać część wzoru. F od x to się równa minus trzy x kwadrat minus sześć x plus c. Jak wyznaczyć c? C wyznaczymy podstawiając w miejsce x minus jeden z tego punktu i w miejsce y zero. Gdzie jest y? Y to jest całe f od x, nie? Więc mamy tak, minus trzy razy jeden do kwadratu minus um, sześć razy minus jeden plus c to się równa zero. Tak trzeba było podstawić. Więc kolejno otrzymamy minus trzy plus sześć plus c to się równa zero, więc c jest równe minus trzy plus sześć to jest plus trzy, przenoszę na prawą stronę i mamy minus trzy. Stąd mm, współczynniki, tak? Mieliśmy policzyć a oraz c, no to właściwie podkreślamy tą odpowiedź, tą odpowiedź i zadanie mamy gotowe.